Jeżeli jesteś narzeczonym bądź narzeczoną przed sakramentalnym tak, albo mężem bądź żoną, a czujesz, że w związku małżeńskim coś nie za bardzo idzie dobrze, to ten program jest właśnie dla Ciebie, a właściwie oferta Archidiecezji Warmińskiej skierowana do narzeczonych i do małżonków. Dlaczego? Bądźcie z nami. Kwadrans dla wiary, Bartosz Gołębiowski. Zaczynamy. Halo, halo narzeczeni, halo, halo państwo młodzi, halo, halo małżonkowie. To do Was dzisiaj mówimy, to do Was jest adresowany ten program, bo chcemy zaprosić Was na fantastyczne wydarzenia, które organizowane są na terenie Archidiecezji Warmińskiej, a zapraszać będę oczywiście nie tylko ja, nie sam, bo jest ze mną pani Iwona Dziak, diecezjalna doradczyni życia rodzinnego. Witam serdecznie. Dzień dobry pani Iwono. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję, że jest pani z nami, bo jest dużo do opowiedzenia, bo dwa piękne wydarzenia nam się zbliżają, dokładnie mm, związane z datą, jedno z nich, związane z datą wrześniową, to jest szesnasty dzień września, bo wówczas startuje laboratorium, dobrze mówię?
Tak.
Wyjątkowe laboratorium. Pomówmy, dlaczego tu jesteśmy, kogo chcemy zachęcić, dlaczego promujemy życie w rodzinie, w małżeństwie.
szesnastego września ruszamy z pierwszym spotkaniem kursu dla narzeczonych, Laboratorium Miłości.
Mhm.
Cieszymy się, bo to już jest szósty kurs, który organizujemy tutaj jako Wydział Duszpasterstwa Rodzin. I cieszymy się, że mamy naprawdę do zaoferowania konkretny i praktyczny program, bo nie tylko tak jak myślimy albo narzeczeni myślą, że prowadzi to kapłan, to oprócz księdza Wojsława prowadzą to również doradcy życia rodzinnego małżeństwa.
Mhm.
I oni tak naprawdę mówią o danym temacie, który jest wstępem, mówią swoje świadectwo życia, a potem narzeczeni mają ćwiczenia między sobą i to jest tak jakby klucz każdego spotkania.
A tych spotkań będzie osiem.
Osiem.
I teraz tak, startujemy szesnastego września. Tutaj patrzę na moją ściągawkę, oczywiście siedemnasta trzydzieści. Jeszcze możemy się zapisywać?
Jak najbardziej. Czekamy.
Właściwie to już trzeba się zapisywać.
Już trzeba się zapisywać. W ogóle też namawiamy narzeczonych, jeżeli nawet planują ślub dopiero dwudziestego, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Mhm. Aha, czyli to nie jest, że to na ostatnią chwilę. Mogą też ci y, przyszłoroczni.
Tak, tak, przyszłoroczni, a nawet w formularzu, jeżeli nawet nie znają daty ślubu, ale są narzeczonymi.
Mhm. Oficjalnie już ten pierścionek był, już było na, na kolano klękane.
Tak, jest, jeszcze tak, <laughs> tak.
Jeszcze nie mają teoretycznie daty albo sali, to te treści będą w nich pracować.
Mhm.
I to jest taki, to jest, to jest jak najbardziej dobry czas, żeby zadać sobie pytania, których czasem może gdzieś tam we dwoje my sobie nie zadajemy, a my zadajemy jako animatorzy na tym kursie.
To jest aktualne.
I żeby to nie było na ostatnią chwilę, bo mamy takie grono.
A kur... No właśnie, a kurs wnikliwy, przepraszam, zapytam trochę przekornie, mogą się po tym kursie rozmyślić?
Mogą, mogą.
Mogą, czyli dobre, dobre prześwietlenie przyszłego męża, przyszłej żony.
Tak, dokładnie tak.
Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo warto jednak trochę zajrzeć inaczej w tego drugiego człowieka.
No bo na początku w ogóle badamy, czym się znamy.
Aha.
Czy my w ogóle się znamy, czy tylko myślimy, że no kochamy się i jakoś to będzie i na tej fali miłości to my sobie poradzimy.
Czy to tylko te motylki w brzuchu, czy... Mm-hmm. Jasne. Tak.
A tak naprawdę jakie mamy przekonania co do relacji własnej, posiadania dzieci, finansów, relacji z teściami, zamieszkania, wiary, duchowości. Jak to wygląda?
To będzie już po raz szósty.
Po raz siódmy.
Teraz będzie już sześć za nami.
Będzie siódma.
Tak, tak właśnie, sześć za nami.
Jasne.
Były sytuacje, że faktycznie pary otwierały szerzej oczy na siebie?
Zdecydowanie tak.
Nie mówię o rozpadach, ale oczywiście ogólnie tak.
Też
Czy były sytuacje?
były też takie sytuacje, o której mówił ksiądz Wojsław, bo on też prowadził wcześniej, że na przykład po dwóch spotkaniach para przestała chodzić na kurs i przyszła na następną edycję po jakimś czasie, bo tak długo w nich pracowały te treści, że mieli zachwianie, prawda?
Mhm, mhm. Mhm. I dlatego tym bardziej warto polecić ten kurs.
Tak, i przede wszystkim też dlatego, że y, y, bardzo sobie cenię to, że prowadzą to małżonkowie z, bardzo, z bardzo różnym stażem i po przeżyciach różnych y, i pokazują, jakie mogą mieć y, życie małżonkowie, jakie mają też wyzwania w swoim życiu i jak przez nie przechodzić często.
A w tym wszystkim pomagają nam tematy spotkań. I tu uwaga, drodzy Państwo, czy naprawdę się znamy? Bagaż doświadczeń, perspektywy i oczekiwania, komunikacja i dialog, zakochanie, miłość, odpowiedzialność, małżonkowie, a teściowie. Czyli śledzimy wszystko, cały, cały, cały związek, jakby prześwietlenie całego związku, tak?
Przekrój każdy. Tak, tak,
Pod, w, różny, w różnych spojrzeniach, tak?
tak, tak. Dokładnie, a najbardziej cieszę się z tego, że narzeczeni przychodzą często z takim, ojej, tak długo, osiem spotkań, proszę panią, my pracujemy, czy nie da się krócej, czy nie da się w weekend.
A tu nagle się okazuje, że...
Tak, a po ośmiu spotkaniach, jakie to było wartościowe, będziemy was promować, będziemy mówić znajomym, że warto przyjść, bo ważny jest ten odcinek czasu, że jest kolejne spotkanie i kolejne są prace domowe, żeby sobie pogadać w domu i te treści w nich pracują i to o to chodzi, tak?
Mhm. To pomówmy jeszcze o tej częstotliwości, bo pierwszy startuje szesnastego września o siedemnastej trzydzieści. Gdzie dokładnie miejsce tych spotkań?
Centrum Świętego Jakuba przy katedrze Pieniężnego dwa A.
Przy katedrze zaraz obok, tak? Mhm.
Dokładnie. I ono jest co miesiąc.
Ra- czyli,
Przepraszam, co tydzień, raz w tygodniu, w poniedziałek.
czyli te pary będą się zawsze spotykały zawsze w poniedziałek.
Tak.
O, siedemnastej, o stałej godzinie o siedemnastej trzydzieści.
Tak.
Czyli osiem takich poniedziałków trzeba sobie I co, i co jest, i co jest na końcu?
Tak. Zaplanować.
Co nam daje taki kurs? Po, po co właściwie mam pójść? Mam narzeczoną, czy oświadczyłem się jeszcze świeżo po oświadczynach. Warto mi iść? Po co mi iść? Co mi to da? Dostaję, nie wiem, dostaję certyfikat? Jak to wygląda?
No przede wszystkim ważne są to takie wartości miękkie, nie? Że my się poznajemy i tak dalej, no to to wiemy, ale często dopiero do tego dojrzewamy.
Mhm. To już. Mhm.
A motywacja małżonków często jest tak, że po prostu taki jest wymóg, tak? Czyli jeżeli oni idą i proszą o ślub kapłana, no to każde małżeństwo musi przejść przez takie katechezy, a później jeszcze przez dwa spotkania z doradcami życia rodzinnego, bo też mówią o metodach planowania rodziny.
Bo, bo zawsze mówiło się o tym, że to jakoś chodziło się na takie kursy do parafii, że to księża prowadzili.
Tak.
To to jest wasza alternatywa, odpowiedź jakby świeckich na propozycje kapłanów, czy, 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 czy razem, czy współpracujecie? Że to nie ma konkurencji jakby.
My, o jak nie ma konkurencji, my współpracujemy, bo wiemy, co się dzieje, że tych ślubów wcale nie ma zbyt wiele i czasami jest dwa, trzy śluby w ciągu roku w danej parafii i wtedy kapłan jakby też nie ma jak poprowadzić takiego kursu.
Mhm. Mhm.
A przede wszystkim chodzi też o to, żeby mieć taki zespół doradców, czyli świeckich, którzy są w tym małżeństwie.
Bo chodzi o to, że często jak ludzie tak mogą sobie powiedzieć, że co mnie tam może ksiądz nauczyć o małżeństwie, jak on w małżeństwie nigdy nie był. A jednak tutaj mamy świeckich, czyli to jest ten walor, ten dodatni, taki, taka, mhm.
Mhm. Jak najbardziej, jak najbardziej to jest ten walor, gdzie tu jeszcze potem ksiądz oczywiście e, Wojsław e, mówi o, w ogóle o sakramencie i jak, jak to wygląda, jak, e, jeżeli chodzi o kerygmat, o wiarę, także tutaj jak najbardziej to jest bardzo ważny trzon całego, e, całego kursu, e, czyli on, ona i Bóg, czyli jaką ja mam relację z Bogiem, jaką my,
Przepis na, przepis na małżeńskie szczęście.
tak.
On, ona i Bóg, czyli zaprosić Boga do związku.
Dokładnie, jaką ja mam relację z Bogiem, na to sobie też odpowiadamy. Czyli to jest też taki kurs na, dla narzeczonych jako małżeństwo, my we dwoje, ale też bierzemy indywidualnie i odpowiadamy sobie indywidualnie na te pytania o duchowość na przykład.
Mhm. To teraz tak, podsumowując, bo ktoś może zapytać, no dobrze, no a ile to kosztuje? Czy to jest drogie?
Mhm. To kosztuje trzysta złotych od pary, od pary, od pary i to są po prostu takie koszty orga- czysto organizacyjne, tak?
Od pary, nie od głowy, od pary. No to jest niedużo. Wszelkie informacje, zapisy, formularze, gdzie znajdziemy?
E, oczywiście na stronie właśnie Wydziału Duszpasterstwa Rodzin e, i na, na stronie w w w kropka umocnieni kropka p l.
Mhm. Umocnieni kropka p l.
Tak, bo Centrum Wspierania Małżeństwa i Rodziny Umocnieni znajduje się Centrum Świętego Jakuba.
Mhm. Dobrze, tu stawiamy kropkę. Drodzy Państwo, to był czas dla narzeczonych, a teraz uwaga, zmiana tematu. Mamy coś dla małżonków. Czy tak? Czy dla tych, którzy już przeszli ten etap, już powiedzieli sobie to sakramentalne tak.
Dokładnie. Mhm.
Jest to druga edycja Małżeńskiej Akademii Rozwoju. Na to również zapraszamy, ale w terminie późniejszym.
Tak, bo dwudziestego ósmego września mamy pierwsze spotkanie w ramach tej akademii.
Mhm.
Bardzo się cieszę, bo mieliśmy pierwszą edycję dwa tysiące osiemnasty i to były niecałe dwa lata takich spotkań.
Potem COVID, wiadomo.
I potem był COVID, i potem były różne wydarzenia.
Mhm.
Organizujemy też Tydzień Małżeństw, więc wtedy też nam się tak przeniosła jakby ta aktywność na ten luty. Natomiast y, chcemy, żeby Wydział Duszpasterstwa Rodzin miał ofertę dla małżonków y, na formację, tak? Bo często nawet takie studium życia rodzinnego i tam można byłoby się kształcić, to i tak osoby, które są w małżeństwie, nie mają możliwości wysłuchania tych dobrych treści formacyjnych, duchowych, psychologicznych, edukacyjnych, e, związanych właśnie z sakramentem małżeństwa, z naszą relacją małżeńską. I tutaj będą i wykłady, i ćwiczenia, a mając na uwadze, że życie pędzi i ludzie, y, często im jest trudno pogodzić życie zawodowe z osobistym i rodzinnym, to stwierdziliśmy, że taka forma przynajmniej raz na kwartał jest dobrą opcją, kiedy ja mogę z dużym wyprzedzeniem sobie zapisać e, tą sobotę, bo te spotkania będą w soboty.
Mhm. Właśnie, bo to będzie w sobotę raz na kwartał.
Raz na kwartał.
Czyli naprawdę każdy, no nie ma siły, no znajdziemy ten czas. No nie.
Znajdziemy ten czas.
Mhm.
E, Drugie spotkanie jest planowane na szesnastego listopada.
Mhm.
Potem będzie właśnie w ramach Tygodnia Małżeństwa, no i potem będzie w kwietniu. Zapewne tak właśnie po świętach wielkanocnych, tak? I, i chcemy zapraszać i specjalistów w tematyce z całej Polski. Pierwszym gościem jest ojciec Ksawery Knoc i on będzie mówił o seksualności w małżeństwie, ale też tutaj naszych lokalnych i psychologów.
To do kogo adresowana jest Małżeńska Akademia Rozwoju? Mam tu na myśli bardziej jakiego rodzaju małżeństwa? Każde? Czy może przeżywające kryzysy? Czy może małżeństwo, które gdzieś mm, potrzebuje jakiegoś takiego ognia, ożywienia? Czy możemy tak skategoryzować, czy faktycznie dla każdego, czy może dla tych bardziej poszukujących, gdzieś załamanych, kryzysowych?
Mhm. Powiem szczerze, że to jest i dla każdego małżeństwa, ale i więcej. Na poprzednią edycję przychodziły też również osoby, które nie były w małżeństwie, ale chciały posłuchać na ten temat, tak?
O!
Czyli chciały się czegoś więcej dowiedzieć, żeby być wsparciem dla kogoś w rodzinie, e, albo to były osoby...
A to były, to były single.
Tak.
Single. Mhm.
Ale też chcieliby się zastanowić, czy chcą w tą drogę wchodzić. Więc chcieli jakby pokazać, y, posłuchać, o co chodzi w tym sakramencie małżeństwa.
Czyli taki singiel, singielka może rozeznać no, podczas tej akademii już też.
Tak, tak. Też rozeznać.
Mhm, mhm.
I małżeństwa jak najbardziej. I zarówno to, żeby może sobie zaplanować wspólny czas i mamy się dobrze w małżeństwie, ale chcemy czegoś więcej się dowiedzieć, chcemy mieć większą formację, chcemy więcej edukacji, więc idziemy sobie razem. Jak przeżywamy kryzys, tym bardziej wspaniale, że spędzimy czas razem. Nie?
Pierwsze spotkanie Boskie Ciała, Bóg w miłości ludzkiej. Ktoś tak patrzy, boskie ciała, Co tu macie na myśli?
No bo będziemy mówić czysto o erotyzmie i o seksualności.
Po, o, o tej seksualności. Mhm.
Dlatego ten seks jest boski, o co Bogu, Bogu chodziło i że, nie, że Kościół właśnie wcale nie stroni od seksualności, to jest jedno z ołtarzy w małżeństwie.
Czyli gdzieś te, te pierwsze spotkanie może być dedykowane dla par, u których gdzieś to współżycie może nawet wygasło, gdzieś może jakiś kryzys, tak?
Tak, albo chcą, żeby było na innym poziomie, albo spojrzeć na nie zupełnie z innego punktu widzenia, również duchowego, bo często tak stereotypowo jakby tego Boga od tego seksu odcinamy, nie?
Mhm. Że nie wypada, że coś tam, temat tabu.
Tak, tak, że nie wypada, no Bóg to w kościele, a w sypialni to my we dwoje, albo...
Mhm. Mhm, mhm. A Bóg chce naszego współżycia i rozmnażania się przecież.
Tak, tak, no tak jak mówiłem narzeczonym, to były pierwsze słowa, idźcie, rozmnażajcie się, tak, dokładnie, więc, więc to też jest jakiś taki początek, początek raju.
Idźcie, rozmnażajcie się. Sam Bóg powiedział, no. No dobrze, drodzy Państwo, to teraz tak, podsumowując, tak jeszcze tylko rzucam okiem pierwsze spotkanie Boskie Ciała od dziewiątej trzydzieści wykłady, msza święta, przerwa obiadowa, seks jest boski, dyskusja, pytania, zakończenie spotkania. To będzie jeden dzień.
Tak.
I tak będzie wyglądało za każdym razem, co ten kwartał.
I tak będzie wyglądało y, za każdym razem.
Też płatne?
Te wydarzenie jest bezpłatne.
O, mhm, super.
Prosimy tylko o zgłoszenie przez formularz w celach takich organizacyjnych.
Też na umocnieni ten formularz tak samo?
Tak, tak.
Mhm.
I też na Wydziale Duszpasterstwa Rodzin jak najbardziej, Archidiecezji Warmińskiej.
Czyli można powiedzieć, że piękny wrzesień nam się szykuje dla narzeczonych i dla małżeństw.
Mm, tak.
Ostra, mocne wejście, ostra oferta, można tak powiedzieć.
Dokładnie, dokładnie, a tym bardziej, że Małżeńska Akademia Rozwoju też będzie mówiła o tematach typowo też dla rodziców, bo często nasza rola jako rodzica jest zapalnikiem w kryzysie w relacji małżeńskiej.
Mhm.
I też jesteśmy tego świadomi, zarówno jak ma się małe dzieci czy nastolatki.
Czyli możemy ciut zdradzić, tu będzie o seksie, o boskich ciałach, a kolejne spotkania, tak mniej więcej, możemy coś zdradzić?
Kolejne, ko, jasne, kolejne ciała, kolejne spotkanie.
Spotkanie.
Będziemy mówić zarówno też o małżeństwie w Biblii, ale będziemy mówić o schematach, jakie, z jakimi schematami wchodzimy w małżeństwo.
Okej. Mhm. Gdzieś jakieś z dzieciństwa wyciągnięte, jakieś schematy.
Tak, tak, i schematy, jak, jak my funkcjonujemy.
Rozro... Mhm, mhm.
Będziemy też na kolejnych wydarzeniach mówić o rodzicielstwie i to będzie na pewno na tygodniu małżeństwa.
Mhm. A tydzień był, jak dobrze pamiętam, zawsze...
siódmego czternastego lutego.
A, bo walentynki. No faktycznie, tak, zgadza się, bo to wtedy było zawsze jakoś tak...
Tak, tak, więc y, taką większą konferencję planujemy ósmego lutego.
Mhm. ósmego lutego. Czyli już mogą sobie małżonkowie planować.
Będziemy. Tak, żeby każdy temat po, posłuchać, wydobyć i będziemy też chcieli, żeby po prostu stworzyło się środowisko takich fanów małżeństwa w Olsztynie i chcieli posługiwać w swoich parafiach e, i może jakieś stwarzać projekty dla innych małżeństw. To jest takim marzeniem.
Roz... Bo tak, mówiliśmy o tych, tym kursie dla narzeczonych, teraz mówimy o Akademii Rozwoju. Czy tu i tu są wolne miejsca? Jeszcze nie ma problemu?
Jak najbardziej, tu i tu są wolne.
Centrum Świętego Jakuba mieści około stu osób.
I tam też będą odbywać się te spotkania i te spotkania w tym Centrum Jakuba.
Tak, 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 bo tam jest Centrum Wspierania Małżeństwa i Rodziny Umocnieni, gdzie są spotkania z narzeczonymi, z małżeństwami w kryzysie, z terapeutami.
Mhm, mhm. Mhm.
A cieszę się bardzo, bo wczoraj uruchomiliśmy zapisy i już mamy około pięćdziesiąt osób na Małżeńską Akademię Rozwoju, więc to poszło bardzo pięknie.
Pięknie. Czyli widać, że potrzeba takich, takich formacyjnych spotkań. Ludzie chcą dbać o małżeństwo. Bo teraz tak się ciągle mówi, że rozwody, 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 ale ludzie chcą walczyć.
Mhm. Bo wydaje mi się, że jest dużo indywidualnych rzeczy dla, dla, dla jednostki, w sensie dla jednostki jest duża oferta, jest oferta dla dzieci, nastolatków, a stricte dla małżeństw wbrew pozorom nie ma.
Mhm.
My to sami możemy sobie zorganizować randkę, wyjście i tak dalej.
Mhm.
Natomiast jeżeli chcemy czegoś więcej, co nas rozwija, no to tak dla, typowo dla małżonków nie ma tego zbyt wiele.
A jakby ktoś tak chciał już na zakończenie, tak już zapytam, sprawdzić wiek, to zgłaszają się i młodzi, i starsi. Znacie wiek tych osób, które już się zgłaszają?
Yy, o wiek typowo nie pytamy, ale z poprzedniej edycji wiem, że wiek jest bardzo różny.
Mhm. No właśnie. Czyli nie ma się czego bać, że będą tylko starsi małżonkowie po czterdziestoletnim stażem, a my gdzie my tam młodzi?
Nie, dokładnie.
Nie, nie, śmiało, śmiało można przyjść.
Nie, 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 nie. Śmiało, śmiało. Tym bardziej rzeczywiście do wszystkich naszych narzeczonych też wysyłamy tą ofertę, więc dużo młodych małżeństw zapewne przyjdzie po naszych tych sześciu edycjach.
Mhm.
A wiemy też, że starsze małżeństwa przychodzą, bo mają wreszcie czas, bo mają odchowane dzieci i wtedy jest efekt pustego gniazda.
No właśnie. Efekt pustego gniazda, ale to już jest temat na inny temat. <laughs> O tym też moglibyśmy rozmawiać. Drodzy Państwo, pięknie dziękuję. Pani Iwona Dziak była moim Państwa gościem, diecezjalnej doradczyni życia rodzinnego.
Ja bardzo dziękuję.
Dużo będzie się działo we wrześniu.
Cieszymy się bardzo dlatego.
I strona koniecznie umocnieni kropka p l, tak?
Tak.
Umocnieni kropka p l. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, Państwu dziękujemy za uwagę. Kłaniamy się. To był program Kwadrans dla Wiary, dedykowany dla narzeczonych, dla małżonków. Porządna dawka tej małżeńskiej, czy też narzeczeńskiej wiary, porcji emocji, emocji już od września właśnie w naszej archidiecezji. Polecamy, zapraszamy, do zobaczenia.